Kolejna edycja Metamorfoz dobiega końca. Dzisiaj przed nami ostatnia, piąta metamorfoza. Przemieniamy dzisiaj panią Małgosię. Mamy bliźniaków i, i kilkunastomiesięcznej córeczki, która już dawno nie miała czasu dla siebie. Dzisiaj ten czas na szczęście znalazła. Za nami zabiegi upiększające, masaż w La Nature oraz zabieg kosmetyczny w Instytucie Kosmetologii Estetycznej. Teraz jesteśmy u fryzjera w salonie Impresjo. Czeka nas zmiana fryzury, potem makijaż i dobór strojów. Nasza czytelniczka ma już gotową fryzurę, zupełnie inną. Proszę powiedzieć, co pani zrobiła na głowie pani Małgosi.
Tutaj nie mogłam za bardzo sobie pozwolić na obcięcie za krótko fryzury, chociaż miałam taki plan. E, Ustaliliśmy z panią Małgosią, że zostawimy troszeczkę dłuższe włosy, bardziej wycieniowane, żeby tą drobniutką buzię odsłonić. E, Ale także jeszcze w razie czego, jakby była taka konieczność, są one do podpięcia, ewentualnie do założenia za uszy. Zrobiłam dużo jaśniejszy kolor, żeby nie był taki bardzo, e, jak to było określone, myszowaty, taki popielaty. E, Dla kontrastu trochę więcej bardzo jasnych pasemek, żeby odsłonić tutaj, żeby ta buzia była taka bardziej świetlista.
Pani Małgosia jest młodą mamą, dlatego tu się obawiała, <clears throat> że ta fryzura będzie ciężka w utrzymaniu, ale rozumiem, że dużo przy niej nie będzie trzeba robić.
Nie, broń Boże, włosy są dosyć mocno wycieniowane, także kwestia wysuszenia głową w dół, troszeczkę poprawienia tam ewentualnie podkręcenia grzywki lub tyłu i myślę, że, że nie będzie problemu.
Jak zwykle na koniec metamorfozy spotykamy się z naszymi stylistkami, które już wczoraj spotkały się z czytelniczką, przeprowadziły analizę kolorystyczną i analizę sylwetki pani Małgosi. Proszę powiedzieć, co wyniknęło z tego wczorajszego spotkania.
Wyniknęło to, iż pani Małgosia jest typem urody zimy. Tutaj nie będę już dokładnie opisywała, ponieważ w poprzednich metamorfozach miałyśmy ten typ urody. No ogólnie wyraźne, klarowne, zimne kolory. Natomiast jeżeli chodzi o typ sylwetki, mamy tutaj nowy typ sylwetki. Pani jest bardzo szczupłą osobą o rozmiarze trzydzieści sześć. Jest to sylwetka typu klepsydra w kierunku kolumny. Ponieważ uznałam, że jest to mieszany typ, ponieważ pani nie jest typową kolumną bardzo wysoką, ponieważ ma średni wzrost, natomiast ma tendencję właśnie w kierunku kolumny, jeżeli tak by dokładniej analizując chciało się powiedzieć, określić ten typ sylwetki. Charakteryzuje się ten typ sylwetki tym, iż pani ma dosyć wąską, wąskie biodra i ramiona i właśnie bardzo słabą zarysowaną talię i przy tym niestety, ale mały biust.
Więc tutaj retuszem sylwetki przede wszystkim musimy zwężać talię, leciutko poszerzać ramiona i, i przede wszystkim biodra, no i oczywiście powiększać, powiększać biust.
Jakie stroje można w, w szafie umieścić, żeby takie właśnie efekty, o których Pani mówiła, uzyskać?
Przede wszystkim pamiętajmy, że jasne kolory powiększają, więc na biuście zdecydowanie jasne kolory, wszelkie napisy, kieszonki, naszywki, patki, wszelkie zdobienia, ornamenty, to powiększa. Dodatkowo gruby materiał, jakiś włochaty, czy na przykład jak skóra, to tutaj, żeby futerko było, to też nam powiększy. Wszelkie korale na biuście, kaskadowe, dłuższe, żeby właśnie tutaj opływały, częściowo przykrywały biust, to dodaje centymetrów i dodaje od razu objętości. Też takim sposobem są krótkie rękawki, tak jak zresztą dzisiaj mam. To też przyciąga uwagę do linii biustu i ją uwypukla. Samo na linii bioder tutaj w tym typie sylwetki też korespondujące te zdobienia, ornamenty, kieszonki. Również, żeby uwypuklić pupę, kieszonki, karczek w kształcie takiej literki V, to ładnie nam w tą stronę uwypukla pupę. Wówczas to będzie po prostu zrównoważona sylwetka.
Jak na co dzień może się Pani Małgosia malować lub też od święta?
Pani Małgosia jest zimą, czyli pani Małgosi pasują w makijażu bardzo zdecydowane, nasycone kolory, ale pani Małgosia jest mamą, która powolutku już wychodzi z roli bardzo zmęczonej mamy, zaczyna od zaraz pracę zawodową. I w związku z tym miałyśmy pomysł na, na pokazanie makijażu bardzo kobiecego, takiego właśnie odświętnego. I w związku z tym dzisiaj pani Małgosia ma makijaż wieczorowy. Dostałyśmy też pozwolenie na zrobienie mocniejszego makijażu oka, co pozwoliło pokazać, że pani Małgosia oko ma ładne i duże, ładną tęczówkę w kolorze błękitnym. Dlatego też wymogiem jak gdyby było zarysowanie bardziej zdecydowanym kolorem linii brwi, żeby jeszcze tym bardziej pokazać właśnie, jak ładnie są osadzone oczy i jak ładnie wygląda brew. Proporcje twarzy pani Małgosi są prawie idealne, więc w sumie naprawdę pracy było tutaj niedużo.
A jak się pani czuje? Nie, nie widzi się pani. Nie, jeszcze nie widzę, ale... Ale już weszła w rolę.
W butiku Fashion and Outlet kończymy naszą metamorfozę. Pani Małgosia już zupełnie przemieniona. Proszę powiedzieć, czy oczekiwania, z którymi pani przyszła do, do tego konkursu, przystąpiła, się spełniły?
Oj, spełniły się, tak. Jestem bardzo zadowolona. Dziękuję bardzo wszystkim paniom i jednemu panu jeszcze, którzy pomogli mi się zmienić. Czuję się naprawdę super. Chociaż zaskoczeniem na początku było dla mnie dużym i fryzura, i makijaż mocny, ale teraz się przyzwyczaiłam i z chęcią tak na przykład bym się malowała, chciałabym tak się czesać. Jestem naprawdę super przygoda i polecam jakby co. <laughs>
A proszę powiedzieć, dlaczego się w ogóle pani zgłosiła? Dlaczego pani się zdecydowała wysłać S M S?
Chciałam, znaczy czułam taką potrzebę zmiany w sobie. Ja już prawie cztery lata siedzę z dziećmi w domu i pragnęłam wyjść jakoś tak do ludzi, zadbać o siebie, a nie tylko na przykład właśnie o dzieci. I, i jak zobaczyłam artykuł o tych metamorfozach, poczułam, że to jest szansa dla mnie, że warto spróbować i, i właśnie wysłałam tego es em es a i się udało.
Czy to będzie taki jakby krok milowy, taki przełom, który teraz na nowo pani znowu czuje się kobietą i, i będzie pani zmieniała swoją garderobę i, i także mocniej się może malowała?
Oj, z pewnością tak. Na pewno się nie cofnę i będę starała się iść do przodu, zmienię właśnie swoje, swoją garderobę, tak jak pani powiedziała. Wybiorę się do sklepu, już wiem, jak kupować. Wiem też, jak się malować, także to jest duży plus. Wskazówki na pewno wykorzystam i, i mam nadzieję, że pozytywnie to wpłynie i na moją psychikę, i w ogóle na ten, na mój wygląd i, i na pewno na psychikę rodziny.